Chłop miał 200 kur i ani jednego koguta. Poszedł do sąsiada, kupił tak ze trzy na początek, a sąsiad na to:
Ale po co trzy? Słuchaj, stary, ja ci sprzedam Miecia. Miecio to jest taki kogut, że ci te wszystkie 200 kur spoko obsłuży.
Okej, po trzeciej wódce dobili targu, chłop wrócił z Mieciem do gospodarstwa, wypuścił go z klatki i mówi:
Słuchaj, Mieciu, to jest teraz twoje gospodarstwo. 200 kur na ciebie czeka, wyluzuj się, jesteś tu jedynym kogutem, nie ma co się spieszyć, tylko mi się nie zmarnuj, kupę kasy za ciebie dałem.
Ledwo skończył mówić, sru! Mieciu wpadł do kurnika. Przeleciał wszystkie kury kilka razy, tylko pierze leciało. Szru! Poleciał do budynku obok, gdzie były kaczki. To samo. Chłop krzyczy, próbuje go hamować, ale gdzie tam? Szru! Poszedł Miecio za stadem gęsi i zniknął w oddali. Rano chłop wstaje, patrzy. Leży Mieciu na podwórku. Kompletna padlina. Nad nim krążą sępy, podbiega i krzyczy.
A widzisz, Mieciu, mówiłem ci, daj spokój, tyle kasy w błoto. A Mieciu otwiera jedno oko i syczy przez zaciśnięty dziób.
Spadaj, bo mi sępy płoszysz.